Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać Suzuki S X cztery S-Crossa. To jest rocznik dwudziesty pierwszy. Mamy tu jeden cztery benzynę, sto trzydzieści koni. Słuchajcie, napęd na cztery koła. Fajna wersja wyposażenia. Mamy tutaj trochę e, dodatków. E, zaraz Wam to wszystko pokażę i o nich opowiem. Zobaczcie sobie najpierw, jak ona wygląda dookoła. E, bardzo ładny czarny kolor, fajne felgi, niezniszczone, niepowycierane. Słuchajcie, dodatkowo lampy L E D. E, to znacznie poprawi e, bezpieczeństwo jazdy w nocy. Słuchajcie, mamy tutaj aktywny tempomat, mamy kierunkowskazy już w lusterkach, system bezkluczykowy do otwierania, opony dwudziesty pierwszy rok, sto trzydzieści cztery tysiące przebiegów w tym momencie, przy stu trzydziestu dwóch tysiącach auto miało wymieniane jeszcze olej, filtry, tym podobne rzeczy. Jeszcze raz Wam ją pokażę z zewnątrz, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo trochę wieje. Tak to, słuchajcie, wygląda. Oczywiście kamera cofania. I co? I chyba z zewnątrz to było tyle. To co, przechodzimy do wnętrza. Aha, zamknął mi się sekundka, weźmiemy kluczyki. Ok. Słuchajcie, tak wygląda bagażnik, dość pojemny. Dodatkowo tą płytę tutaj górną możemy sobie przełożyć niżej, wtedy on nam się jeszcze trochę powiększy. I tutaj pod tym wszystkim mamy zestaw naprawczy. Tak to, słuchajcie, wygląda. Spokojnie się tu spakujecie na wakacje, naprawdę pojemny samochód. Zamykamy, idziemy dalej. Słuchajcie, tak wygląda tylna kanapa, kompletnie niezniszczona, chyba praktycznie nieużywana. Dodatkowo mamy tutaj podłokietnik dla pasażerów jadących z tyłu, żeby sobie mogli wygodnie podróżować. Szyby oczywiście elektryczne, mamy tutaj isofiksy do, do fotelików, e, także tak to, słuchajcie, wygląda. A, i jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, słuchajcie, praktycznie jak nowe, oryginalne welurowe dywaniki, które bardzo ładnie się prezentują. Tutaj mamy przyciski do otwierania, do zamykania, tak jak Wam mówiłem. Wciskacie dwa razy, otwierają się wtedy wszystkie drzwi. Słuchajcie, na drzwiach kierowcy standardowo cztery przyciski do otwierania szyb. Tutaj sobie regulujecie drzwi, tutaj blokujecie szyby, żeby inni pasażerowie nie mogli ich otwierać. Przycisk do składania lusterek i pokrętło do ich regulacji. Tak to, słuchajcie, wygląda, tak wygląda fotel kierowcy. Oczywiście obydwa fotele, lewy i prawy, regulowane na wysokość, więc pasażer też sobie może ten fotel wygodnie ustawić na dalszą podróż. Tak, słuchajcie, wygląda fotel kierowcy. Tak wygląda wnętrze. Już przechodzimy do opisu przycisków. Słuchajcie, więc tak, po lewej od kierownicy widać, teraz chyba będzie lepiej. Tutaj sobie włączamy światła przeciwmgłowe przednie, wyłączenie start-stopu, wyłączenie kontroli trakcji i przyciski do sterowania radarem. Jak on ma tam nam wyłapywać te samochody, czy bliżej, czy dalej, czy chcemy go w ogóle wyłączyć całkowicie. Słuchajcie, kierownica jest skórzana. Mamy tutaj, a może wsiądę i wtedy wam to, i wtedy wam to pokażę. Dobra, a odpalamy, słuchajcie, przyciskiem tutaj. Auto już w tym momencie jest zapalone. Widać go? Widać go.
Słuchajcie, więc tak, kierownica wygląda tak. Po lewej sterujemy sobie radiem, po prawej sobie sterujemy aktywnym tempomatem, a tu mamy jeszcze przyciski do odbierania telefonu i do wybierania głosowego. To wybieranie głosowe w Suzuki bardzo fajnie się sprawdza w momencie, kiedy dokupimy sobie kartę z nawigacją. Tu akurat w tym modelu jej nie ma. Eee, słuchajcie, taka karta nie jest droga, kosztuje gdzieś koło stówki i wtedy mamy nawigację fabryczną i tym przyciskiem możemy sobie bardzo łatwo nią sterować. Słuchajcie, widzę, że sto trzydzieści pięć tysięcy przebiegł już w tym momencie, więc już nam przeskoczył. Dobra, jedziemy dalej. Więc tak, radio mamy dotykowe, ono jest bardzo intuicyjne, bardzo proste, z tym sobie każdy poradzi. Kamera cofania oczywiście po wbiciu wstecznego nam się tutaj zaświeca. I słuchajcie, i to chyba jeżeli chodzi o radio, to tyle. A, przepraszam, nie tyle. Tutaj, o, jeszcze przy okazji mamy podłokietnik, który jest regulowany, możemy sobie go w ten sposób regulować. Tutaj mamy gniazdo U S B, którym nie tylko podładujemy telefon, ale ono też służy do włączania CarPlaya, czyli systemu multimedialnego, przez który możemy sobie przerzucać na przykład Google Mapy, słuchać Spotify'a, tym podobnych rzeczy. Eee, więc de facto wtedy tej nawigacji fabrycznej niby nie potrzebujemy, ale ona też nie jest naprawdę najgorsza. Słuchajcie, klimatyzacja jest dwustrefowa, czyli lewa i prawa strona. Możemy sobie tą temperaturę, temperaturę tutaj oddzielnie, oddzielnie zmieniać, ale przeważnie ym, kończy się to tym, że po prostu ustawiamy temperaturę, wciskamy przycisk auto i wszystko się dzieje za nas. Eee, jeżeli ktoś by tam jednak chciał sobie zmienić ym, to, gdzie ma mu wiać, to tutaj tym przyciskiem mode może sobie to zrobić. Jedziemy dalej. Słuchajcie, gniazdo do ładowania mamy tutaj, takie klasyczne na ładowarkę. Podgrzewanie foteli, lewy, prawy, dwa tryby, czyli mniejszy, większy, że tak powiem. Skrzynia sześciobiegowa i tutaj mamy jeszcze pokrętło, słuchajcie, do obsługi napędu. Możemy sobie tutaj wrzucić jakiś tryb sport, on będzie trochę szybciej się wtedy zbierał, ale możemy sobie ten napęd zablokować tym przyciskiem lock i to jest w zasadzie najważniejsze w tym wszystkim, bo jeżeli gdzieś pojedziecie w góry, nie wiem, zakopiecie się w śniegu yy, i mimo że auto ma napęd na cztery koła, który jest dołączany, nie możecie wyjechać, to wtedy blokujecie sobie go i ten tylny napęd od razu do mniej więcej trzydziestu na godzinę będzie, że tak powiem, zabierał, więc na pewno mm, będziecie mieć większe szanse na to, żeby e, gdzieś tam skądś wyjechać. Słuchajcie, lusterko mamy fotochromatyczne, nie wiem, czy o tym mówiłem, chyba jeszcze nie, czyli tak zwane samościemniające, ono będzie samo dostosowywało się do, do warunków na drodze, do tego jak, jak będziecie jechać, czy ktoś Wam świeci w to lusterko, czy nie, żeby coś było przez nie widać. Słuchajcie, tak wygląda fotel kierowcy, boże, pasażera. Jest naprawdę jak nowy. Generalnie stan tego samochodu jest, uważam, naprawdę rewelacyjny. Dobra, gasimy, pokażę Wam go jeszcze raz z zewnątrz.
I chyba opowiedziałem Wam o wszystkim, o czym chciałem. Mm. Jeżeli chodzi jeszcze o poduszki powietrzne, to słuchajcie, mam tutaj jeszcze poduszkę chroniącą kolana. No i co? No i tak to wygląda. Bardzo ładne koła, bardzo ładny lakier. Naprawdę bardzo zadbane auto. Aha, słuchajcie, ważna rzecz. Tutaj ten błotnik był zagięty mniej więcej w tym miejscu. Mamy oczywiście zdjęcia do wglądu, jak to wyglądało wcześniej. Było to naprawiane w salonie grupy P G D, czyli w autoryzowanych stacjach. No i tyle w zasadzie. Było to duże wgięcie, ale od czegoś tam, od jakiegoś słupka, kurczę, nie wiem, może ktoś lekko cofnął w ten samochód, trudno powiedzieć. Nie było to duże, jest to zrobione. I to w zasadzie tyle. Nie pamiętam, w którym to było dokładnie roku. Jeżeli będziecie zainteresowani, oczywiście wszystko sprawdzę. Nie ma żadnego problemu. Słuchajcie, jeszcze raz przejdę Wam go dookoła. Eee, I co? I z mojej strony to w zasadzie wszystko. Jeżeli będziecie mieć pytania, pamiętajcie, że jesteśmy do Waszej dyspozycji pod telefonem pięćset siedem sześć siedem osiem sześćset siedem. Ewentualnie piszcie na Facebooku Brilliant Brothers, myślnik samochody używane. No i większość naszych samochodów trafia na stronę brothers kropka samochody kropka p l. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytanie, jesteście zainteresowani tym autem, zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, cześć.